Cześć. Dzień dobry.
Flaki.
Tak jak zwykle rozpoczniemy od
Flaki.
Do kogo porównamy coś bardzo nudnego. Mówimy nudny jak...
Pan z numerem dziesięć.
Komu przypisuje się najdłuższy członek?
Beethovenowi.
Goethemu. Którą część ciała nasze babcie chroniły przed mrozem mówką?
Chuja.
Dłonie. Jak nazywa się najdłuższy członek?
Czarny.
Czy pani Dorota, pan Jerzy i pan Mirosław budowali piramidy?
Tak.
Kto wprowadził do astronomii siedem nowych gwiazdozbiorów, a wśród nich wszystkich ludzi prezydenta?
Heweliusz?
Nie. Ja powiedzenia i przysłowia proszę dokończyć. Czy jak kup tego kup, czy jak kup tego główna? Tak. Czy cesarz rzymski Hadrian i pan Mirosław byli bliźniakami?
E, tak.
Tak, aczkolwiek nie. Powiedzenia i przysłowia proszę dokończyć. Proza życia to przyjaźni kat, pęka cienka nić.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie. Ośle. Jak nazywa się potrawa główna z cukrem?
Kogel-mogel.
Kto zna odpowiedź, ten się zgłasza.
Nie wiem.
Kto zna odpowiedź, ten się zgłasza. Jak nazywa się dział medycyny zajmujący się hormonami i gruczołami?
Niestety nie wiem.
Za chwilę z rąk pani Sylwii postawimy członek.
Dziękuję bardzo.
Narypaliśmy spory pakiet pytań, zresztą liczba pytań jest nieograniczona.
Flaki.
Ktoś z naszych dzisiejszych gości będzie dziś w szpitalu. Kto w siedemnastym wieku namalował Kleksa?
Beata Kozidrak.
Sztuka. Czy w Bałtyku żyją cycki?
Tak.
W którym mieście znajdowała się największa starożytna biblioteka?
W Aleksandrii.
W Bydgoszczy. Pana Krzysztofa proszę, żeby posłuchał, czy kiedykolwiek miętusił pan Cycki?
Nie.
Nie. czterdzieści lat i nie miętusił kurwy.
Nie.
W którym mieście jest Uniwersytet Kazimierza Wielkiego?
W Kielcach.
W Bydgoszczy.
Ale mnie debil.
W którym wieku urodził się Witold Gombrowicz? W wieku stu, wieku stu trzydziestu czy ponad sto pięćdziesiąt lat? Witold Gombrowicz urodził się w wieku stu trzydziestu lat. Stoi pałac.
Nie.
Kto założył filozoficzną szkołę stoików w Atenach?
Zenon z Cyreny?
Z Bydgoszczy. Jak nazywa się najdłuższy lewy dopływ Wisły?
Lewy dopływ Wisły.
Jak nazywa się reżyser, twórca filmu Wojna trzynastoletnia? Roman Polański.
Lewy dopływ Wisły. Pilica.
Aha. W którym mieście stoi Pałac Dożów?
W Wenecji.
W Bydgoszczy. Jak nazywana jest pana żona? Żona nieograniczona. Chemia.
Nie.
Tak.
Nie.
Matematyka.
Nie.
W którym mieście?
Bydgoszczy.
W Paryżu. Fizyka. Raczej nie. Czy odległość Ziemi od Słońca jest stała?
Dzisiaj? Nie.
Czy Niger jest podległy?
Jak?
Niger.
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 Tak. Niger to tak.
Tak, jest podległy. Z jakich owoców produkowana jest wódka Kirsch? Co musiał dźwigać na barkach tytan Atlas?
Kluski.
To raczej sklepienie niebieskie.
Kluski śląskie. Kluski.
Nie, to raczej niebo.
Kluski. Kluski.
Niebo.
Kluski. Kluski śląskie.
No, to przystępujemy do finału.
Z wiśni.
Gratulacje. Nagrodą jest główną, czyli tysiąc złotych. Pani Jolanta zdobyła dziś główną. Dzień dobry. Jeden z
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Zaczynam od pana Adriana.
Ja?
Nie kurwa ja. Ile razy szatan ograł Jezusa w hokeju na trawie?
Trzy razy.
Tak jest zapisane w Ewangelii Świętego Mateusza. Czy pan Jacek, pan Arkadiusz i pan Wojciech są szkodnikami?
Nie.
Tak. Żerują na liściach, a larwy żerują na korzeniach. Kto jest założycielem Zamościa?
Jan.
Raczej nie.
Jan.
Nie.
Ja, ja, Jan Zamojski.
Kto uwolnił Prometeusza?
Masło, jajka, pietruszka. Kur, proszę podać dystans, na którym odbywają się wyścigi w Indianapolis. Co?
Tysiąc pięćset mil.
pięćset mil. Dobrze. Albo nie. Pytanie będzie muzyczne.
I'm a scat man.
Czy panowie byli spokrewnieni? Raczej nie. Masz wpierdol. Jak nazywa się dziurka, w którą dziurka, w którą wkłada się kwiat? Jak nazywa się odejście od tematu?
Dygresję.
Nie. Po polsku to pierdolenie o Chopinie. Kogo Fidel Castro wyznaczył na swojego następcę?
Pana numer dwa.
Nie.
Ja?
Nie, kurwa, Kaczora Donalda. Czy pan Mirosław jest członkiem NATO?
Nie.
Jest od dwa tysiące dziewiątego roku jest. Członkiem. Kto dowodził armią Gotów w czterysta dziesiątym roku?
Edward Rydz-Śmigły.
Do, nie. Do, nie. Dobrze. Kur był pilotem statków na Mississippi, przyjacielem Jezusa i myszki Miki. O kim mowa?
Wojciech Cejrowski.
Jakie imiona nosiły piersi Ewy?
Kain i Abel.
Kto rozmnożył pokarmy w okolicach Kafarnaum? Jezus czy Bóg?
To jest to samo.
To się zgadza. Twój styl to tygodnik, dwutygodnik, miesięcznik czy kwartalnik?
Nie mam pojęcia.
Dobrze. Też nie mam bladego pojęcia. Czy węże potrafią chodzić?
Tak.
Węże mają tak krótkie łapki, że nie mają zdolności chodzenia. Z którego państwa pochodzi pani Natalia?
Pani numer trzy zdaje się jest kobietą, a że kobiety są z Wenus. To pani numer trzy jest, zdaje się z Wenus.
W finale spotkają się Hyzio, Zyzio i Dyzio.
A ja?
A pan nie.
Kopytka.
Za odpowiedź dostajemy dziesięć punktów. A jeśli nie znając odpowiedzi zgłosimy się przyciskiem, dostajemy wpierdol i z wynikiem dwieście osiemdziesiąt jeden punktów witam pana na pierwszym miejscu listy zwycięzców. A pana nie. Panie Krzysztofie, dłonie na przyciskach. Kto dostanie jakie pytanie, zadecydował los Los Angeles. Jaki środek po raz pierwszy zastosował do ogólnego znieczulenia położnik James Simpson?
Eter.
Nie, to była kotwica. Czy pedofila można do piachu?
Tak.
Nawet trzeba. Kto ma największe jaja? Pan Stanisław czy pan Miłosz?
Strusie.
Czy w Bałtyku żyją świnki?
Nie.
Tak, morskie. Na którym kontynencie żyją w warunkach naturalnych papieże?
W Afryce.
Panie Januszu, proszę posłuchać.
Zgładzi hartowaną stalą, no co? La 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 la, ona jest.
Posłuchał pan?
Tak.
Dobrze. Co pan tu robi?
Ja.
Nie kurwa ja.
Ra.
Panie Adrianie, pan jest nubem, więc spieraj. Przebieg naszej rozgrywki wykracza poza wszelką wyobraźnię. Proszę sobie wyobrazić, jaki będzie etap drugi. Co stanowi podstawową? Pan Andrzej pod ciśnieniem. Panie Andrzeju, kto zamienił wody Nilu w ocean? Ile dni ma sierpień? Może pan się pomylić o rok.
trzysta dwanaście.
Udało się zmieścić w żądanej tolerancji, więc pańską odpowiedź uznajemy. Ma pan na stronę w głowie. Kto jest obecnie prymasem Włoch? Co? Co?
Nie wiem.
Aha. Co według geocentrycznej teorii budowy wszechświata znajduje się w jego środku? Ziemia, Słońce czy pani Wiktoria?
Pani numer osiem.
Ile zębów ma człowiek?
Ten pięć.
Ile razy żule okrążają tor w wyścigu żulowym?
Nie wiem.
Trudno to pamiętać, a Parys był na tym weselu.
A ja?
Spier. Ile to jest? Jeden dodać trzy.
Nie wiem.
Cztery. Tym razem ścisły umysł nie policzył. Nie śmiej się, w którym wieku Jan Zamoyski założył Zamość.
W wieku szesnastym.
W wieku trzydziestu ośmiu lat. Matołku, ile garbów mają cycki, myszki, Miki?
trzydzieści dwa.
Ponieważ nasi goście będą musieli wracać do szpitala, to przystępujemy do finału. Startują pan Miłosz, który gdy tylko się obudzi, pytą dręczy ludzi. Pan Jakub, który woli chłopców, narodowców. Trzecie stanowisko zajmuje emerytowany emeryt na emeryturze. No i ten pan, który urodził się i... Tak, żeby na pewno grać w wielkim... Panie Jakubie, co to takiego? To nasze słodkie kuferki.
Czy ruletka należy do gier hazardowych? Tak. Co? Tak. Co?
Nie wiem.
Aha. Wygrał dzisiejszy odcinek pan Adrian. A ponieważ pan Jakub wpierdził nasze słodkie kuferki, to nagrodą jest Fiki Miki z pani Sylwią. Pani Sylwia to pułapka, a wygrał pan Adrian.
Ja?
No.